Otwierając firmę, dzień dobry. <laughs> Otwierając firmę musimy mieć świadomość tego, że to jest takie niepełnosprawne dziecko, przy którym cały czas trzeba coś robić. Nawet niepełnosprawne, to ja brzydko powiedziałem. Po prostu dziecko. Ja mówię to troszkę inaczej. Cały czas trzeba za czymś latać. Albo do urzędu pracy, albo do urzędu miasta, albo, nie daj Boże, do skarbówki, do księgowego. Ogarnąć paliwo, tak, bo na następnym paragonie, na następnej fakturze numeru rejestracyjnego kasjer nie napisał. Cały czas jest coś. Zamówić materiały, odebrać materiały. Jak są tego małej ilości, to sam odbierasz, bo ci dostawca nie dowiezie. Coś się zepsuło, coś nie wyszło. Cały czas jest coś do zrobienia i to nie jest tak jak w firmie na etacie. Nikt za ciebie tego nie zrobi, nie podrzucisz tego koledze, tylko trzeba to na początku wszystko ogarniać samemu. Potem można to pracownikom podrzucać i to jest okej. Ale na początku wszystko dygasz sam. Zamówienie przywieźć sam, zawieźć sam, materiał odebrać sam, spakować sam, dogadać cenę, zadzwonić do klienta, wysłać maila, wystawić fakturę, wszystko, wszystko sam. Jak wracacie do domu z firmy, dalej jesteście w pracy. Nieważne, czy to jest firma, czy masz magazyn, biuro, czy wszystko jest w samochodzie i jeździsz i jesteś handlowcem. Wszystko jest i tak na twojej głowie i tak wracając do domu myślisz, bo firmy różne, dostawcy, odbiorcy, usługodawcy nie pracują w jednych godzinach. 7:15. Firmy spedycyjne pracują do 20. Więc do 20 teoretycznie jesteś pod telefonem i odpowiadasz na pytania. Albo rozwiązujesz problemy, gasisz pożary. Albo dojedzie do ciebie dopiero na godzinę 20 ta paleta i co? I siedzisz, i siedzisz, czekasz i firma nie jest dla kogoś, kto chce spędzić 8 godzin I na tym skończyć. Owszem, później tak, ale nie na początku. Nie przez pierwszy rok, nie przez pierwsze 2 lata, nie przez pierwsze 3 lata. No chyba że ktoś ma wyjątkowe szczęście i wyjątkowo dobrze wie, co robi. Ale na przykład tak jak ja nie wiedziałem, co ja robię. Ja rzuciłem pracę w afekcie i ja siadłem na fotelu kierowcy tu gdzie teraz i kilka samochodów temu. I myślę, Boże, co ja teraz będę robił? I wepchałem się w tak trudny, jak się okazało, rynek i z tak wysoką stopą, z tak wysokim progiem wejścia, że w tym momencie chyba bym się drugi raz na coś takiego nie odważył. A wtedy po prostu byłem głupi. Byłem głupi i stwierdziłem, że to musi się udać. Udało się, całe szczęście, że się udało, ale było cholernie ciężko i cholernie drogo było uczyć się na własnych błędach. I dochodziłem do tego, co wiem teraz, no dalej się uczę, ale dochodziłem do tego przez 3-4 lata. Co i jak robić. Że kierowcy, że dostawcy, że klienci nie mogą ci wejść na głowę. Nie możesz sobie pozwolić dać wejść na głowę, bo to się skończy tylko i wyłącznie nerwami i stresem. To jest bez sensu. Oczywiście na samym początku trzeba tak robić, trzeba pozwolić sobie dać wejść na głowę, bo to nie ty jesteś górą. A w tym momencie dzwonię do mojego dostawcy opakowań i mówię: dzień dobry, pani Apolonio, poproszę dostawę na piątek za tydzień między 8 a 10. I ona ma tydzień czasu, żeby zorganizować. I zamówiłem cały samochód oczywiście. Natomiast jakbym zamawiał paletę albo pół palety, to by było: panie Jakubie, jedzie nasz kierowca w trasę, to po drodze wam zrzuci. Wtedy i wtedy, proszę być. Bo inaczej ciężko będzie wam dostarczyć. Układ sił się później zmienia troszeczkę, później troszeczkę zaczynają was szanować i pracować z wami inaczej. Co nie znaczy też, że nie trzeba szukać nowych dostawców i oczywiście nowych odbiorców, bo to się rozumie samo przez siebie, ale nowych dostawców, bo ten dostawca jest wygodny.
Telefon, Memory 5, siara. I wszystko jasne. Ale oni wam powolutku te ceny podnoszą. To nie jest tak, że oni są naj. Konkurencja nie śpi i najprawdopodobniej nie trafiliście na najlepszą firmę, od której możecie kupować worki albo kartoniki. Nie. Jest jeszcze 15 następnych, no, których jeszcze nie znalazłeś, albo oni ciebie nie znaleźli. Ale trzeba weryfikować rynki i raz na jakiś czas temu twojemu dostawcy podesłać maila albo karteczkę, że o taką ofertę dostałem, albo się pilnujcie, bo już są blisko was, albo są trochę niżej i moglibyście troszeczkę zweryfikować te ceny. Zmiana dostawcy nie jest fajna, bo ten jest wygodny, bo tutaj się dzwoni, dzień dobry, proszę o powtórzenie poprzedniej fakturki i pyk, się dzieje. A z nowym, kiedy co, poukładać się, dotrzeć tak samo jak z żoną albo z mężem. Ło, docieranie się, jak sami wiemy, jest ciężkie, dlatego się nazywa docieranie. Natomiast a propos progów wejścia, to już chyba później, na następny odcinek. Natomiast chodzi o to na ten moment, że własna firma, prowadzenie własnej firmy jest zajęciem 24. O, wypadek był, jakże mi przykro. Co za gamonie. Jeden drugiemu. I to w korku. <laughs> No. Za każdym razem, jak będę oglądał ten film, będę widział i będę przypominał sobie, gdzie w danym momencie jestem, a w danym momencie jadę po chłopaków do szkoły, bo jest piątek i właśnie skończyli zajęcia. Tak więc nie ma nic lepszego niż własna działalność. Nie ma nic piękniejszego i bardziej zadowalającego, ale o tym nie mówimy, zadowalającego niż prowadzenie własnej firmy. To jest duma z tego, że zbudowałem. Mam to dzięki mnie i dzięki kurka wodna nikomu innemu. Nikt mi tego nie dał, nikt mi nie powiedział, jak to zrobić, w sensie co mam robić. Nikt nie przychodzi do mnie i nie mówi, tak jak ja dzisiaj do chłopaków, panowie, słuchajcie, ja 15 sierpnia wyjeżdżam na urlop. Chciałbym, abyście mi na tablicy, bo mam za plecami tablicę, ścianę wymalowaną na czarno, bo ja już o wszystkim zapominam, więc mam notatki na ścianie, wszyscy wszystko widzą, co mam zrobić, tak więc wszyscy mi o wszystkim przypominają, ale chłopaki sobie biorą kredę i wpisują terminy, kiedy chcą mieć urlop. A ja tego nie muszę. Ja sam decyduję. I to jest fajowskie. I naciskam guziczek. Kończę, tak więc firma Dla odważnych.